osiemnaście procent tylko z Państwa opowiedziało się za wersją prawidłowej funkcji tego stymulatora, ponad osiemdziesiąt procent za nieprawidłowym działaniem. Myślę, że tutaj jakby, jakby wątpliwości na szczęście nie było. Mamy, proszę Państwa, wyraźne zaburzenia, zaburzenia wyczuwania impulsów. No i następnie mamy początek, start pewnej tachyarytmii. No w tym przypadku mamy do czynienia z częstoskurczem stymulatorowym niekończącej się pętli, czy tak zwanym E L T. No i tutaj też pewna zasada do powstania, którą sobie pozwoliłem sformułować w ten sposób, że do powstania częstoskurczu stymulatorowego niekończącej się pętli potrzeba dwóch elektrod, bo raczej, i to warto pamiętać, bo, bo, bo czasami pojawiały się takie opisy częstoskurczu niekończącej się pętli u pacjenta, który miał stymulator jednojamowy, a to jest oczywiście niemożliwe. Potrzeba dwóch elektrod i jednego zaburzenia, zaburzenia czułości. To zarówno to najczęściej zaburzenia wyczuwania w elektrodzie komorowej indukują, indukują częstoskurcz stymulatorowy niekończącej się pętli, jakkolwiek wszelkiego rodzaju zaburzenia czułości mogą ten częstoskurcz wywołać.